Światło stop, podświetlenie roweru i czujnik zmierzchu. Cześć, jestem Janek i pokażę Wam dzisiaj lampkę magicshine Seemee trzysta, która bije na głowę mojego Bontragera Flare R T prawie pod każdym względem. Lampkę dostałem do testu dzięki uprzejmości firmy A M P, czyli oficjalnego dystrybutora firmy Magicshine w Polsce. Widziałem ostatnio trochę komentarzy, że chętnie zobaczycie na kanale nie tylko przednie lampki, ale także tylne, a zwłaszcza ten model. Od razu mogę Wam powiedzieć, że lampka nie jest idealna, bo znalazłem tutaj kilka wad, ale moim zdaniem i tak jest lepsza od większości modeli konkurencji. Lampka wykonana jest z aluminium i z tworzywa. Ma jeden przycisk, który jednocześnie pokazuje poziom naładowania i jest to całkiem czytelne. Jest też funkcja pamięci ostatnio wybranego trybu, wejście U S B C z tyłu obudowy. Są dwa zestawy montażowe, które fajnie ustawiają lampkę w pionie. Jeden jest do rurek siodełka, więc lampka jest mocowana dzięki temu bardzo wysoko, a druga to zwykła gumowa opaska, przeznaczona także do sztyc aero. Dwie soczewki o łącznej mocy trzystu lumenów. Górna bardziej skupia światło i jest widoczna z większej odległości, natomiast dolna jest bardziej rozpraszająca. Jest też pasek świetlny okalający lampkę dookoła, który zapewnia świetną widoczność boczną. Jest też wreszcie dioda o mocy stu lumenów od dołu, oświetlająca rower i teren wokół niego. System montażu a la Garmin z takim półobrotem, wodoodporność w standardzie I P X sześć, waga to osiemdziesiąt gramów, a lampka według producenta widoczna jest nawet z trzech kilometrów. Akumulator ma tysiąc sześćset miliamperogodzin. Wszystko jest bardzo dobrze wykonane. Nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Teraz możecie zobaczyć, jak Seemee trzysta wypada w porównaniu do Bontragera, a obecnie już Treka Flare R T, do lampki Knog albo Nog Blinder Bolt o mocy stu lumenów, do lampki magicshine Seemee D V z kamerą, która jest takim wideorejestratorem, i do proxaeroR. Lampka jest spora, ale ma też duży akumulator, więc jest trochę większa od konkurencyjnych. Pomijam tutaj ten wideorejestrator, który jest jeszcze większy. Seemee trzysta nie jest typową lampką rowerową. Zastosowano tutaj pomysł, który widziałem kiedyś chyba w lampkach Knoga, gdy firma była jeszcze startupem. Ma wbudowaną diodę, która świecącą nie tylko do tyłu, ale też w dół. Dzięki temu oświetlony jest rower, nogi rowerzysty i przestrzeń wokół roweru. Wiązka światła ma eliptyczny kształt.
Wydaje mi się, że jest to świetne rozwiązanie wpływające na bezpieczeństwo i lepszą widoczność, ale także na komfort używania roweru. Dlaczego komfort? Nieraz zdarzyło mi się jechać w zupełnych ciemnościach i zatrzymywać się w lesie. Dzięki temu patentowi widać po prostu, co jest wokół roweru. Gdy więc spadnie nam jakaś moneta czy inny drobny przedmiot, nie trzeba wypinać przedniej lampki, żeby cokolwiek zobaczyć. W związku z tą dodatkową diodą od dołu, tryby pracy lampki są trochę bardziej skomplikowane. Lampka ma też czujnik światła, który dopasowuje jej działanie do oświetlenia. Gdy jest jasno, dolna dioda jest wyłączona. W każdym z trybów dziennych lub nocnych są dostępne dwa tryby stałe, dwadzieścia i sto lumenów, tryb pulsujący sto lumenów, tryb Eco Group Ride dwadzieścia lumenów i tryb Smart Day trzysta lumenów, dostępny tylko w dzień, i Smart Night sto lumenów, dostępny tylko po zmierzchu. Co ważne, dolna dioda działa z innymi mocami, niezależnie od światła głównego. Jeżeli wybierzemy tryb stały, to dół będzie pulsował, a jeżeli migający, to dół świeci na stałe. Czasy pracy są zależne nie tylko od trybu, ale też od tego, czy jest jasno, czy ciemno i włącza się także dół. Najlepiej zależności te przedstawia tabelka. Dodatkowo na czas pracy wpływa czujnik hamowania. Jeżeli jest włączony, to czas pracy spada. Czasy podane w tabeli nie uwzględniają jego działania. Sprawdziłem dwa tryby pracy statycznie oraz jeden w trakcie jazdy. Lampka w mocnych trybach pracowała trochę krócej niż podaje producent. Tabelkę z czasami pracy deklarowanymi przez producenta oraz sprawdzonymi przeze mnie zobaczycie na ekranie teraz. Jak widzieliście na przebitkach, światła jest naprawdę sporo, a ilość funkcji trochę przytłacza. Szczerze mówiąc, brakuje mi tu możliwości wybrania dosłownie dwóch ulubionych trybów, czy to przez zaprogramowanie w aplikacji, czy to przez jakąś kombinację klawiszy. Moim zdaniem najsensowniejszy jest tryb Smart Day, który zapewnia maksymalną widoczność w dzień. Daje trzysta lumenów, teoretyczną widoczność z trzech kilometrów i trzydzieści pięć godzin pracy, bez funkcji stop. Z funkcją stop czas pracy będzie krótszy, ale nadal bardzo długi w porównaniu do Bontragera Flare R T. Drugi tryb to ten do jazdy w nocy, czyli na przykład Eco Group Ride, który zapewnia pięćdziesiąt godzin świecenia, a dzięki mocno ograniczonej mocy nie oślepia innych, pozostając przy tym wystarczająco dobrze widocznym. Porównałem tą lampkę z moim Bontragerem Flare R T, e, odjeżdżając na odległość około pół kilometra od, od tych lampek. Nie nagrywam tego, ponieważ kamera nie jest w stanie tego oddać. I co ciekawe, ta, e, lampka Seemee trzysta była minimalnie gorzej widoczna od Bontragera.
Wynika to z tego, że przede wszystkim ta wiązka światła jest trochę mniej skupiona, mam wrażenie, więc mimo większej mocy e, niż w Bontragerze, no tutaj to światło jest troszeczkę gorzej widoczne, a poza tym Bontrager miga takim światłem nieregularnym, natomiast Seemee trzysta e, miga w taki powtarzalny sposób i mniej zwraca uwagę. Wskaźnik naładowania jest tak samo mało dokładny jak w pozostałych Magic Shine'ach, które testowałem, czyli w zakresie od dwudziestu do stu procent świeci na zielono, w zakresie od dziesięciu do dwudziestu procent świeci na czerwono, a poniżej dziesięciu czy jedenastu procent miga i lampka redukuje wtedy moc. Przydałoby się, żeby na przykład przy pięćdziesięciu procentach naładowania akumulatora wskaźnik świecił na pomarańczowo, tak jak ma to miejsce na przykład w Knogu Blinderze tysiąc trzysta. Jest wiele lampek, które mają funkcję stop, ale moim zdaniem musi być to naprawdę dobrze zrobione, żeby miało to sens. Po pierwsze, lampka powinna mieć dużo moc, żeby było widać różnicę pomiędzy hamowaniem a domyślnym trybem, w którym jedziemy. Po drugie, akcelerometr nie może uruchamiać stopów na każdej nierówności, bo wtedy jest to mylące. Tutaj działa to bardzo dobrze. Sprawdziłem to jadąc za kolegą, któremu dałem tą lampkę. Przez kilkanaście kilometrów jazdy po różnej jakości drogach lampka ani razu nie włączyła się, gdy nie hamował. Także jestem pełen podziwu, jak dobrze zostało tutaj to dopracowane. Zalety tej lampki to dobre wykonanie, trzysta lumenów mocy i bardzo dobra widoczność w dzień, soczewkowa konstrukcja, długi czas pracy, dioda świecąca na dół, dobra widoczność boczna, dopracowana funkcja hamowania, pewny i wygodny system montażu z dwoma uchwytami, ładowanie przez U S B C, tryby nocne słabsze niż dzienne, żeby nie oślepiać, funkcja pauzy związana z czujnikiem ruchu, która wyłącza lampkę po na przykład pięciu minutach postoju, żeby oszczędzać baterię. Jeżeli chodzi o wady, to w mocnych trybach czasy pracy są krótsze niż deklaruje producent, niewidoczny w trakcie jazdy i mało dokładny wskaźnik naładowania baterii, brak możliwości ładowania w czasie pracy, choć przy tylnej lampce to chyba bez znaczenia, brak aplikacji i możliwości zaprogramowania trybów, brak możliwości sparowania z przodem i uruchomienia pilotem.
Podsumowując, lampka nie jest idealna, ale moim zdaniem jest dużo lepsza niż dotychczasowy lider, czyli Bontrager Flare R T. Jest mocniejsza, lepiej widoczna z boku, ma dłuższy czas pracy, czujnik zmierzchu, światło stop, dwie opcje montażu w standardzie i światło oświetlające rower. Jest trochę gorzej widoczna z dużej odległości i jest też niestety trochę droższa, ale biorąc pod uwagę ilość funkcji, znajduje to jakieś uzasadnienie. Największym brakiem jest wspomniany już brak aplikacji lub wyboru ulubionych trybów, chociaż jest tu funkcja pamięci, która przynajmniej pamięta ostatnio włączany tryb. Mimo pewnych braków mogę Wam tą lampkę zdecydowanie polecić. Jeśli masz jakieś pytania o ten sprzęt, to pisz śmiało w komentarzu, chętnie na nie odpowiem. A jeżeli chcesz zobaczyć test równie innowacyjnej i ciekawej lampki Magicshine Evo tysiąc siedemset na przód roweru, to koniecznie zobacz mój test. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!